Firma K W S hoduje i uprawia nasiona roślin rolniczych od ponad stu sześćdziesięciu lat. Zajmujemy się kukurydzą, rzepakiem, burakiem cukrowym, zbożami. Czasem rolnicy pytają nas o sorgo na biogaz, a także o rzepak jary czy też poplony. Zwykle takie pola były wykorzystywane po to, żeby porozmawiać na żywo o nurtujących nas problemach w uprawie kukurydzy. Na ten moment widzimy, że sezon wegetacyjny jest dosyć mocno opóźniony w Polsce i to odnosi się do wszystkich rejonów uprawy kukurydzy, jeżdżę po całej Polsce i widzimy, że to jest tak mniej więcej dwa trzy tygodnie w stosunku do takiego roku przeciętnego. Ponadto są bardzo duże różnice, jeśli chodzi o wygląd kukurydzy. Bardzo duże są w regionach, gdzie, gdzie to są różnice między odmianami, ale też w sposobie uprawy, terminie siewu, ale największe różnice wynikają z tego, że w jednym rejonie padało lub też nie. I mając to wszystko z tyłu głowy, staramy się podob-, podobierać te odmiany tak, żeby to było bezpiecznie dla, dla państwa, żeby one nie zawodziły w jednym roku, a w drugim roku plonowały bardzo wysoko. Tutaj mamy kolekcję kilku odmian Flint Dent, a też następne odmiany o ziarnie typowo Dent. I bym chciał powiedzieć w kilku słowach o, o wszystkich tych odmianach. Odmianą, przy której tutaj stoimy w tej chwili, odmiana Figaro, jest to odmiana tutaj w tym rejonie głównie uprawiana na ziarno. Nadaje się do przemiału na gryz, ale też w innych rejonach Polski trafia do silosów z tego powodu, że ma bardzo dobry stay green, ziarno w typie Flint Dent. Ten plon ziarna jest bardzo wysoki, dzięki temu udział w kiszonce skrobi jest bardzo duży. Jeśli popatrzymy na, na łan, jest, on jest bardzo czysty, rośliny są bardzo stabilne. Tu widzimy jedną roślinę złamaną przez omacnicę. Wtedy, jeśli mamy taką sytuację, że czasami pytają rolnicy o to, dlaczego są takie czerwone kukurydze, po prostu omacnica przegryzła wiązki przewodzące i wtedy cukier się gromadzi w roślinach i zabarwia antocyjanowo tkanki. To taka ciekawostka. Ale generalnie patrząc na tą kukurydzę, ona może wystać bardzo długo, może poczekać na sprzyjający termin do zbioru. Ta odmiana jest też dedykowana do przemiału na gryz. Jest bardzo stabilna w plonowaniu i razem z tą kolejną odmianą, o której za chwilę będę mówił, w ciągu trzech ostatnich lat obsianych tymi dwoma odmianami było w Polsce ponad sto tysięcy hektarów. Przechodząc do następnej kukurydzy, do odmiany Agropolis, tą odmianę głównie dedykujemy do zbioru na kiszonkę, ale też na dobrych stanowiskach jest ona uprawiana na ziarno. No w sobie w tych genach ma taką cechę, że potrafi zaskoczyć plonem. Szczególnie na takich lepszych stanowiskach czy średnich dla uprawy kukurydzy. Ona potrafi bardzo wysoko plonować i Ma taką czasami nietypową kolbę. Nie polecamy tej odmiany do uprawy na gryz, ale do zakiszania w rękawy, na paszę jest bardzo dobra. Jeśli ktoś uprawia ją na kiszonkę, to ma bardzo fajną taką cechę, że wtedy, kiedy ona jest dojrzała na kiszonkę, jeszcze rośliny są bardzo zielone, to ziarno powolutku oddaje wodę. I wtedy jak się na przykład spóźni maszyna nam do zbioru, no to nie ma problemu, bo to ziarno ciągle nie jest takie twarde i nie ma problemu, że jak na przykład maszyna ma gorszy zgniatacz ziarna, że później to, to ziarno będziemy tracili z kiszonki. Jeśli byśmy przeszli teraz kawałeczek dalej, to mamy pierwszą odmianę w typie dent. Jest to odmiana Kidemos O V O dwieście sześćdziesiąt. Tutaj już nie mówimy o uprawie na kiszonkę. Widzimy, że ta odmiana dopiero zaczyna tutaj, te rejestry się zaczynają dopiero zapadać. Jest to od trzech lat jedna z najwyżej plonujących odmian w Polsce. Potwierdzone jest to w doświadczeniach oficjalnych, ale też rolnicy to potwierdzają. Rośliny nie są wysokie, zresztą tutaj generalnie te rośliny wysokie nie wyrosły, ale ta odmiana nie jest bardzo wysoka, ma nisko, równo osadzoną kolbę i te kolby są równe w całym łanie. I tutaj jako ciekawostka ta odmiana należy do grupy odmian Klima Control trzy. To jest taki zestaw odmian, do której należy Amavit, Celticus i Kidemos. Są to odmiany, które są bardziej tolerancyjne na chłody wiosenne, wtedy rośnie korzeń kukurydzy, na upały w czasie kwitnienia i okresowe braki wody. One sobie w tych warunkach lepiej radzą niż inne odmiany. Ta odmiana jest bardzo popularna również w innych krajach Europy, tutaj naszych sąsiednich. Rekomendujemy ją na ziarno. No i z tego powodu, że to jest dent, no to bardzo dobrze jest pozycjonowana do produkcji alkoholu, czy też na paszę dla zwierząt monogastrycznych. Jeśli chodzi o bydło, to nie za koniecznie, dlatego że jest bardzo duży udział później skrobi tej miękkiej, która rozpada się po prostu w żwaczu i przy tym ziarnie typu dent, jeśli damy za dużo go w dawce pokarmowej, no to może być problem z kwasicą. Jeszcze mamy drugą odmianę w typie dent Celticus, której tutaj nie ma w kolekcji. Ona też należy do tej grupy i to jest odmiana troszeczkę wcześniejsza, O V O dwieście pięćdziesiąt, i ona się nadaje na gorsze stanowiska wtedy. Przejdźmy może dalej do kolejnej odmiany i tutaj już zmieniamy jakby tą grupę odmian. Jeśli chodzi o przeznaczenie, jest to odmiana Coletis O V O dwieście osiemdziesiąt. I te, ta grupa odmian, które mamy już tutaj do końca, czyli jeszcze Szmaragd i Karpatis, one należą do grupy odmian Plus for Grain. To jest taka specjalna hodowla K W S, aby wyhodować odmiany, które mają najwyższy możliwy potencjał plonowania. I te odmiany spełniają te warunki. Koletis w dwóch ostatnich latach był też sprawdzany w oficjalnych doświadczeniach Coboru i on robi plon bardzo regularną kolbą. Ta kolba jest równiutka do końca, do końca łanu i ona się nadaje na ziarno na takie lepsze stanowiska, ale powiem tak, że też na tych słabszych stanowiskach, nawet tej południowej Wielkopolsce, tutaj na pograniczach województwa opolskiego, też bardzo dobrze wychodziła w poprzednich latach. Jest to V O dwieście osiemdziesiąt, dlatego już trzeba dosyć ostrożnie podchodzić z tym, gdzie będziemy tą kukurydzę uprawiać, aby po prostu nie było to ziarno zbyt mokre. Potrafią być oczywiście dwie kolby, ale to jest efekt brzeżny. Tak jak tutaj widzimy, gdy kukurydza nie ma, nie ma konkurencji, to wytwarza dwie kolby. I już zagłębiając się bardziej w łan, już ta, ta druga kolba już nie będzie miała ziarna, to jest normalna sytuacja. I tutaj jeszcze patrząc na jakie odmiany tutaj mamy posiane, czyli K W S Szmaragd, to już jest V O dosyć, dosyć wysokie. Powiem, jak to jest z tym V O. To V O jest oczywiście ustalane dla danego kraju. Te, te same odmiany możemy zobaczyć, że będą miały zupełnie inne V O w, w krajach sąsiednich. Nie jest to jakiś błąd hodowców. Chodzi o to, że V O dla kukurydzy na ziarno ustala się na podstawie wilgotności ziarna w czasie zbioru. I my, testując tą odmianę w Polsce, ustaliliśmy dla niej V O dwieście dziewięćdziesiąt. No i to już wiemy, że jeśli by to miała być wysiewana w tym, w tym rejonie, to, to po prostu to muszą być najcieplejsze stanowiska. Ta odmiana również na-, należy do tych odmian najwyżej plonujących, do tej grupy Plus for Grain. A tutaj widzimy, że mimo tego, że ta odmiana to jest w typie dent, to nie ma jeszcze tutaj żadnego zapadnięcia się tych rejestrów, więc tutaj się musimy uzbroić w cierpliwość, e, jeśli chodzi o, o zbiór na ziarno. Ja powiem tak, że uprawianie odmian kukurydzy o bardzo wysokim V O, y, zwiększa po prostu ryzyko. My staramy się dobierać te regiony, y, up-, y, odmiany kukurydzy do regionów, stąd też ja nie mówię tutaj o żadnych plonach kukurydzy, jakie one osiągnęły historycznie, czy też jakie te odmiany powinny być tu czy tam uprawiane, dlatego że zawsze dobieramy po prostu kukurydzę do pola, do tego, co rolnik oczekuje. Ktoś chce, e, po prostu po, po na przykład po kukurydzy zasiać jeszcze w terminie pszenicę ozimą, dobieramy odmianę wcześniejszą. Ktoś na gryz, no to odmianę w typie Flint Dent, na przykład to Figaro, które już mówiliśmy. Tych odmian jest bardzo dużo. Na rynku mamy ponad pięćset odmian co roku dostępnych w Polsce. W samym K W S-ie jest pięćdziesiąt kilka. I tak powiem szczerze, że bez jakiegoś tam ukierunkowanego doradztwa trudno jest się w tym wszystkim znaleźć. Mamy tutaj jeszcze jedną odmianę, też z grupy właśnie Plus for Grain, odmianę Carpatis o V O dwieście dziewięćdziesiąt.
Jest bardzo wysoko plonująca i po prostu jest kilka odmian dosyć podobnych. Chodzi o to, że one troszeczkę się różnią terminem kwitnienia, wymaganiami co do gleby i w ten sposób nawet jak ktoś, mie-, ktoś chce mieć bardzo późne, późne odmiany u siebie w gospodarstwie, to w tych, wśród tych późnych może to ryzyko po prostu rozłożyć na kilka odmian. Generalnie chcę zachęcić do, do kontaktu z naszymi kolegami z terenu, z przedstawicielami firmy K W S i przedstawicielami autoryzowanego dystrybutora, dlatego że pomogą po prostu dobrać tę odmianę do konkretnych potrzeb.